Biznes jest znacznie łatwiejszy od strony strategicznej. Jak chcecie zakładać firmę, jakąkolwiek, w jakiejkolwiek branży, to pomijając niektóre specjalne branże, gdzie trzeba być od razu wielkim, typu media społecznościowe, można zaczynać sobie jako mała firma i się powoli rozwijać, nie?
Mhm.
W polityce są olbrzymie bariery wejścia. Żeby w ogóle zacząć politykę, trzeba mieć pięć procent rynku i to detalicznego. Wyobraźcie sobie, jak duże są firmy, które mają pięć procent polskiego rynku mleka albo keczupu, nie wiem, paliwa, czegokolwiek, co, co kupują konsumenci.
Mhm.
To jest od razu wielka firma. A w polityce startujesz od pięciu procent, żeby w ogóle jakkolwiek być w stanie funkcjonować. To jest olbrzymia pierwsza bariera wejścia, a dalej nie jest prościej, bo system parlamentarny jest w ten sposób, ordynacja wyborcza zrobiona, że jak się nawet trochę przekroczy pięć procent, się będzie miało paru posłów.
Mhm.
Jest nieproporcjonalna w tym etapie. Żeby na, tak naprawdę mieć proporcjonalną liczbę posłów do proporcjonalnego poparcia, to się dopiero pojawia około kilkunastu procent. Więc są olbrzymie bariery wejścia. Nie bez powodu y, cały czas mamy ten oligopol PiS P O. Bardzo ciężko się tam dostać.